Hejka kochani, dzisiaj będziemy trenować na tym słodziaku. To jest Lady, jakby ktoś nie pamiętał. I już coraz lepiej sobie radzi. Coraz lepiej. Jedziesz. Brrr. I jakby to też zrobiliśmy rozgrzewkę. Jedziesz. Dzisiaj mamy na luźno. W samym wędzidle i w kantarku. Wymyśliłyśmy taką fajną rzecz, że zapniemy po prostu to wędzidło, bo ona po prostu to wędzidło wypluła.
O Jezu.
Ktoś mi pomoże?
<laughs> Za chwilę. Ja muszę bata. Muszę iść po bata.
O Jezu.
Jezu, kuleje?
Nie, nie tutaj, tylko jest
Poczekajcie chwilkę, widzę. Dobra, patrzcie. <laughs> Dam jej bata. I szkoda, że nie nagram, ale to gryzła. I kopytem.
Dobra.
E, Jezu, nie, ała! Kocie, przestań. Idź. Dobry.
Jedziesz.
Hej. Wow, wow.
No, przed chwilą mi tak ładnie zakłusowała.
Mhm.
Mega ładnie. Jedziesz!
Zrobi... Dobra, widzowie, zrobimy lekką rozgrzewkę i widzimy się. Okej, już jesteśmy po rozgrzewce. I... Ojejku! No, możemy teraz nagrywać dalej.
Tylko ogólnie jesteśmy bez siodła, dlatego że ona bryka ze siodłem.
Tak.
Jeszcze nie jest przyzwyczajona, więc na razie się uczymy tak.
No, ale może za chwilę e, podłączymy.
Jedziesz! Dawaj! Brrr. Dobra, prowadzimy ją.
Bim, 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 bim.
Dobra, teraz nagrywaj.
No, nagrywam.
Aha.
<laughs>
Dobra, prowadzimy ją.
Nie, mam na ciebie siadnąć?
O!
A ja. Siadłam na nią.
Czekaj, nagrywaj!
Okej, wow.
Nagrywaj!
Cipy, ciupy, cipy. Ej. Oj, zobaczcie. <laughs> Widzowie, co to było? Oh my god.
Daj mi jedno słowo. Oznaczajcie Tolima, błagam.
Ej, i chciałam jeszcze... Będę cały czas gadała o tym.
Jestem koniara.
Ktoś, ktoś ma...
Cześć.
Bicie tutaj tysiąc lajków. Jak bijecie tysiąc lajków, yy, robimy piosenkę. Za każdy tysiąc. To wbijcie. Yy, no.
Jezus Maria.
Zrobimy krótką przerwę. Pa, pa. Nagrywa.
Idziemy.
Nagrywa się.
Dobra. Jedziemy.
Ej, chyba, że odrobimy tego pontona, bo...
Ała!
Zobacz. Nie, taki... Musimy...
Kuźwa.
Szybko ci blakneją te czerwone.
Ona mnie w palca ugryzła.
Serio?
O nogi.
Jak ktoś ma coś dla konia, to niech tu napisze. Dla kucyka, sorry, dla kucyka.
Teraz zakładamy mini siodło.
Hmm. Okej, no to... Zobaczcie, piękne to jest, co nie? Wow, Siri.
Zamiast... Tak.
Spróbuję się nie nagrywać jej twarzy, bo też na...
Ja, ja to, to odzwonię.
Okej. Ej, dobra, za chwilę będziemy kończyć, widzowie, to... Nie wiem, tak jeszcze dziesięć sekund. No. Hej.
Nie też można zrobić trzy drzwi.
To pa pa.